Kolumna półkowa to idealny destylator dla użytkowników, którzy chcą eksperymentować z różnego rodzaju destylatami z owoców, żyta, ryżu, ziemniaków czy innych zbóż. Umożliwia wyraziste, mocniejsze niż w innych typach destylatorów wydobycie smaku i aromatu z destylowanego surowca. Na kolumnie półkowej można też destylować zwykłe nastawy cukrowe czy glukozowe i otrzymywać słabszy spirytus mocy dziewięćdziesięciu dwóch do dziewięćdziesięciu pięciu procent lub świetnej jakości bimber. W DobryDestylator oferujemy kolumnę półkową na średnicy F I osiemdziesiąt dziewięć. Nasza kolumna posiada w standardzie cztery półki sitowe oraz klasyczną głowicę ze skraplaczem. Kolumna półkowa to uniwersalny destylator, który polecamy w pierwszej kolejności wielbicielom trunków oraz wódek smakowych. Kolumnę półkową możesz skonfigurować pod swoje potrzeby i zamówić w naszym sklepie internetowym. Możesz wybrać tylko te elementy z zestawu, których potrzebujesz, a zrezygnować z tych niepotrzebnych lub po prostu dokupić je później. Jak samemu skonfigurować zestaw? To proste. Wejdź na dobry destylator kropka p l i wybierz wybrany typ destylatora, w tym przypadku kolumnę półkową F I osiemdziesiąt dziewięć. Kliknij przycisk Skonfiguruj i zamów. Pojawi się okno, gdzie wybierasz swój zestaw. Kocioł. Oferujemy kotły trzydziesto-, pięćdziesięcio- i siedemdziesięciolitrowe. Każdy kocioł posiada mufę na grzałkę, spust, termometr oraz dodatkowy wlew na górnej dennicy. Minimalny zalew w każdym kotle, żeby przykryć grzałki, to około trzynaście litrów. Dodatkowo kocioł możesz zamówić z szerokim stu trzydziestopęciomilimetrowym wlewem, ułatwiającym swobodny dostęp do wnętrza kotła i jego mycie. Ocieplenie kotła. Ocieplany kocioł to nie tylko mniejsze zużycie prądu, ale też szybszy proces destylacji oraz większe bezpieczeństwo. Nie poparzysz się o gorący metal. Papuga destylacyjna. Papuga to urządzenie, w którym umieszczasz alkoholomierz. Widzisz na nim na bieżąco moc produkowanego destylatu. W przypadku trunków smakowych jest bardzo przydatnym elementem, który znacząco ułatwi destylację i ciągłą kontrolę uzyskiwanego destylatu. Regulator mocy. Służy do sterowania mocą grzałek. Jest to szczególnie ważne przy destylacji na kolumnie półkowej, dlatego że zmiana mocy grzania wpływa na aromat i jakość uzyskanego na tej kolumnie destylatu. Posiadając regulator, będziesz mógł testować różne moce grzania, żeby uzyskać najlepszy dla siebie destylat. Sonda temperatury wody. Umożliwia optymalne ustawienie wody chłodzącej destylator. Odkręcasz tylko tyle wody, aby na wyjściu z destylatora temperatura osiągała pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Dzięki sondzie będziesz dokładnie wiedział, czy puściłeś za dużo czy za mało wody na destylator.
Moduł O L M. Jest to dodatkowy, opcjonalny element montowany nad półkami kolumny. Jest wypełniony sprężynkami pryzmatycznymi i posiada drugi dodatkowy zawór odbioru destylatu. Moduł zwiększa możliwości kolumny półkowej podczas destylacji zwykłych nastawów cukrowych oraz glukozowych. Dzięki niemu przedgony są lepiej odseparowane od właściwego destylatu. Drugą korzyścią zastosowania modułu jest uzyskanie mocniejszego, lepiej oczyszczonego destylatu czy wręcz spirytusu. Grzałki. Standardowa grzałka trzy i pół kilowata wystarczy do prawidłowej pracy kolumny półkowej. Jednak jeżeli zamierzasz eksperymentować z większymi mocami grzania i tym samym przyspieszać destylację, możesz wybrać grzałki mocniejsze, zwłaszcza te dla kotła siedemdziesięciolitrowego. Mocniejsze grzałki pozwolą też szybciej rozgrzać kocioł, zawsze jednak upewnij się, że wybrane grzałki są właściwe dla Twojej instalacji elektrycznej i nie spowodują wybijania bezpiecznika. Dodatkowa półka. Nasza kolumna posiada w standardzie cztery półki. To najbardziej uniwersalny i powszechnie stosowany zestaw. Dla doświadczonych operatorów dajemy możliwość dodania kolejnych półek do zestawu. Każda zmiana ilości półek wpływa na efekt końcowy, delikatnie zmieniając charakterystykę destylatu. Jest to jednak opcja dla zaawansowanych użytkowników. Zaprezentowaliśmy miedzianą kolumnę półkową F I osiemdziesiąt dziewięć. Jeśli chcesz zobaczyć, jak prawidłowo złożyć tą kolumnę oraz jak ona pracuje podczas destylacji, zapraszamy do opisu filmu, gdzie znajdziesz link do właściwych filmów i prezentacji. Jeśli chciałbyś kupić tą kolumnę, zapraszamy do naszego sklepu w w w kropka dobry destylator kropka p l.